Agro-Tech Junoszyn, generalny importer firmy Böck Silosysteme w Polsce.
Po siedmiu miesiącach ponownie wracamy na fermę w Langowie. Ciąg dalszy projektu Kietrz. Ważny dzień. Finał naszych zmagań z innowacyjnym okryciem silosu z zastosowaniem folii barierowej Böck Blue nine. No i chwila prawdy. Nie, żebym miał jakieś wątpliwości. System, a przede wszystkim folia sprawdzona w praktyce nie tylko w rolnictwie, ale również w biogazowniach. Ale często drobiazgi decydują o efektach. Jedna bardzo lekka folia zastępuje dwie ciężkie i przepuszczalne folie, a siatka i worki silosowe eliminują setki, jak nie tysiące opon. Ta technologia ma polepszać, upraszczać, a przede wszystkim ograniczać koszty, a marka gwarantować wysoką jakość. Jesteśmy ponownie w kombinacie rolnym Kietrz na fermie w Langowie podczas odkrywania pierwszej warstwy silosu, który zakładaliśmy w połowie września w zeszłym roku. Od tego czasu minęło około siedmiu miesięcy. Pierwszy sprawdzian jakości, wspaniały zapach i konsystencja kiszonki. Silos był kryty innowacyjną metodą przy pomocy folii barierowej, dziewięciowarstwowej Böck Blue nine. Do tego zastosowaliśmy pokrycie siatką ochronną i dodatkowo worki silosowe. No niewątpliwie jest to dla nas bardzo ważny dzień.
Jeżeli chodzi o kiszonkę, którą robiliśmy z kukurydzy w zeszłym roku i okrywaliśmy ją nowym sposobem, czyli bez użycia opon i była używana specjalna folia, która gwarantowała, że nie było takiej przepustowości, powietrze się zatrzymywało pod folią, czyli nie było dostępu z zewnątrz powietrza, co spowodowało, że Że się bardzo dobrze potoczyły procesy zakiszania kukurydzy, co wynika z analizy przeprowadzonej, analizy chemicznej przeprowadzonej na próbce kukurydzy pobranej po otwarciu tego silosu, gdzie bardzo dobrze rozłożył się kwas mlekowy, kwas octowy, który dał dobrą stabilność, bo nie stwierdzono w, w badanej próbce ani grzybów, ani drożdży. Za to jest dosyć wysoki poziom glukozy. Strawność kiszonki jest również bardzo wysoka. Sam efekt okrycia, myślę, tutaj dużo zagwarantował nam to, że, że te procesy zakiszania poszły w dobrym kierunku. Dobry poziom kwasu mlekowego, dosyć wysoki, kwasu octowego, kwasu propionowego. To, to gwarantuje stabilność tej kiszonki. Na dzień dzisiejszy możemy stwierdzić to, że kiszonka się nie zagrzewa, że jest chętnie zjadana, jest cały czas stabilna, bo co jakiś czas tam wykonujemy, powiedzmy co miesiąc, e, taką nie aż tak szczegółową z zawartością kwasów, ale na zawartość składników białka, energii i po prostu stwierdza się, czy, czy kiszonka organoleptycznie, czy kiszonka ma dobry zapach i strukturę. Ważne dla nas jest to, że praktycznie po tym okrywaniu, które było przeprowadzone w zeszłym roku, nie ma żadnych ubytków silosu ani z góry, ani z boku ściany. Nie musimy nic odkładać, wszystko jest super zakiszone. I jest, jest to o tyle wygodne, że jeżeli się, tak jak u nas w Kietrzu są duże silosy, duże wozy, które się same ładują i przez frez jest frezowana ściana, to ma duże znaczenie, bo to ogranicza czas zakarmienia, bo nie trzeba odrzucać, nie trzeba gdzieś ciągle do, doglądać, że coś się dzieje z kiszonką, że się psuje. To jest najważniejsze, bo przy okrywaniu tradycyjnym, czyli obłożenie ściany z boku i z góry podwójną folią transparentną i na to na górę idzie folia czarno-biała, to można też uzyskać podobny efekt, ale dochodzi, bo, bo, bo się robią gdzieniegdzie szczeliny, przez które wnika powietrze i nie uzyskuje się takiej, takiego efektu, że cała ściana jest dobra, gdzieś się trafiają ubytki, a zwłaszcza na styku ze ścianami bocznymi. Tu tego efektu nie ma i to jest bardzo ważne, bo jeżeli się ma silos powiedzmy na siedem osiem tysięcy ton kukurydzy, no to każdy ubytek jest to później summa summarum bardzo znacząca ilość kiszonki, którą trzeba odrzucić, czego tutaj zaoszczędziliśmy, więc myślę, że te koszty, które by wynikały, bo technologia jest na pewno droższa od tej, którą mieliśmy, ale jeżeli by się dobrze to przeliczyło i, i jakie są straty, co trzeba odrzucić z silosu, może się okazać, że tutaj to wyjdzie lepiej.
System przykrywania silosu firmy Böck jest lepszą alternatywą niż dotychczasowe przykrywanie oponami. Jest to system prosty, szybki i wydajny. Jeżeli chodzi o późniejsze otwieranie pryzm, nie ma problemu też z zabrudzeniem pryzmy przez błoto zalegające na silosie.
To, co widzimy, to efekt pracy ludzi biorących udział w projekcie Kietrz. Czy jestem zadowolony? Myślę, że krowy to ocenią i wynagrodzą nam swojej wydajności.
Agro-Tech Junoszyn. Generalny importer firmy Böck Silosysteme w Polsce. Techniczna obsługa rolnictwa. Sprzedaż maszyn, serwis, części.